Cześć! Te małe kilkudziesięcioarowe stawy za moimi plecami to magazyny ryb. Tutaj trafiają ryby konsumpcyjne, towarowe, trzyletnie karpie, które przeznaczone są na sprzedaż. Czas przebywania karpi w magazynach to kilka tygodni. Ten czas to okres od momentu odłowienia karpi ze stawów, w których przebywały dotychczas, w których rosły, w których były karmione, do momentu wprowadzenia ich na rynek. Karpie w magazynach przechowywane są w dużym zagęszczeniu. W takim jednym stawie to można pomieścić kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt ton ryb. Tu ryby pływają jedna, jedna przy drugiej. Ktoś może powiedzieć, że to dla karpi niewygodne, że, że one się tu męczą. Nic podobnego, moi drodzy. Karpie są rybami, ryby są zmiennocieplne, a karpie są rybami ciepłolubnymi. Kiedy temperatura wody jest właśnie taka jak teraz, wynosi kilka stopni, karpie są takie ospałe, e, ich czynności życiowe są mocno spowolnione. One na przykład teraz w ogóle nie jedzą. No to można tak bardzo luźno porównać do, do niedźwiedzi, które zapadają w letarg, które przez zimę nic nie jedzą, tylko śpią. Tak bardzo podobnie jest z rybami, można powiedzieć obrazowo, bo to nieco inaczej. Więc tym rybom, tym karpiom wystarczy tyle wody, ile tutaj mają, pod jednym warunkiem. Ta woda musi być dobrze natleniona. Aby woda w magazynach była dobrze natleniona, no musi być stały jej przepływ. Popatrzcie, tu są mnichy napustowe, którymi woda dopływa do magazynów, ale z drugiej strony tych małych stawów są mnichy odpływowe. Jest stała wymiana wody. Woda natleniona, my mówimy świeża woda, jest cały czas doprowadzana, a odprowadzona jest ta woda, no, z której już ryby pobrały ten tlen i ona ma troszkę mniejszą już ilość tlenu. To jest w magazynowaniu ryb bardzo, bardzo ważne. Aby ten przepływ zachować, no, trzeba stale czyścić kraty w tych mnichach. E, tam pracownik właśnie wykonuje taką czynność. E, popatrzcie, ile liści jest obok, obok tych mnichów. Te liście są wyjęte właśnie z tych krat. E, rybacy mówią, że kraty są zaganiane przez liście. Liście obklejają kraty i trzeba je stale stamtąd wyjmować, stale usuwać te liście, żeby ten, zachować ten, ten przepływ.
Tutaj widzimy odprowadzalnik, rów, który odprowadza wodę z magazynów. Magazyny są umieszczone po obu stronach tego rowu. Woda spływa właśnie do tego odprowadzalnika i płynie sobie aż do tego budynku tam daleko, zwanego płuczką. Płuczka to takie miejsce, to takie centrum, w którym ryby są liczone, ważone, w którym, w którym odbywa się sortowanie ryb, no i załadunek na jakieś pojazdy transportowe. Wszystko jest tak skonstruowane, że ten rów, który odprowadza wodę z magazynów, może służyć jako rów, w którym ryby płyną do płuczki. Więc nie trzeba ich odławiać tutaj jakoś mechanicznie, tylko po prostu otworzyć mnichy, wyjąć zastawki, nie wstawiać krat w mnichy opustowe i ryby wraz z wodą spłyną sobie do płuczki i tam, jak już wspomniałem, można je policzyć, zważyć i załadować na pojazdy. A to płuczka, budynek, który znajduje się blisko magazynów. Tutaj z magazynów trafia ryba, tam jest sortowana, liczona, ważona i przez ten syp, przez tą rynnę, która wystaje w ścianie, ona w tej chwili jest złożona, ale jak ją się rozłoży, to, to, to przez nią ryby grawitacyjnie trafiają na samochód, w baseny transportowe umieszczone na samochodzie, który tutaj podjeżdża niziutko i wszystko właśnie w taki sposób się odbywa. A tak wygląda płuczka od środka. To nic innego jak zwykłe koryto wybetonowane, w którym przetrzymuje się ryby. Tutaj za pomocą kasara mechanicznego odławia się stąd ryby, podaje się tam wyżej na tą rampę przeładunkową. Tam ryby są liczone, ważone i tą rynną, którą widzieliście na zewnątrz, ryby grawitacyjnie trafiają na baseny transportowe. Ostatnio kolega mnie zapytał, czy rybom robi się jakąś płukankę, bo podobno po płukance one nie śmierdzą mułem. No nie, moi drodzy, <laughs> w profesjonalnych gospodarstwach rybackich nie robi się żadnych płukanek. Chodzi o to, aby ryba przed sprzedażą przebywała przez jakiś czas właśnie w takiej wodzie przepływowej, w magazynach albo na płuczce. Wtedy karpiom oczyszczają się przewody pokarmowe. One, jak już wspomniałem wcześniej, one nie jedzą w tej chwili, jest za zimną. One nie czują głodu w tej chwili. Chodzi tylko o to, żeby po prostu zniknęło to, co jeszcze mają w jelitach, żeby właśnie ten pokarm, czy zapach tego pokarmu nie przechodził na mięśnie, które jemy. Jeżeli ryba jest w środku czysta, ma oczyszczone przewody pokarmowe, wtedy nie ma tego zapachu, <laughs> no, no nie mułu, tylko właśnie zawartości przewodów pokarmowych. A więc, moi drodzy, kupujcie ryby tylko z profesjonalnych gospodarstw rybackich. To jest gwarancja na to, że ryba będzie zdrowa, smaczna i, i, i będzie miała w sobie te wszystkie walory i, i odżywcze, i smakowe. Pozdrawiam.